Może jedno słowo jednak powiem o tym. Powiedzą Państwo, co to są rasy? Gatunki biologiczne zamieszkują pewne terytorium. Ta, każdy gatunek zamieszkuje pewne terytorium. To terytorium może być mniejsze lub większe. Na przykład niedźwiedzie białe zamieszkują terytorium, te terytoria polarne, dajmy na to. Szakale zamieszkują terytoria pustynne, powiedzmy, coś takiego. Karaluchy zajmują, jako gatunek biologiczny zamieszkują cały glob. Od Arktyki do, do, do tropików. Wszędzie są. Gatunek za, zamieszkuje pewne terytorium i ale bywa tak i na tym terytorium dokonuje się wymiana genów między osobnikami tego gatunku. Ogół genów, to znaczy tego materiału dziedzicznego, które ten gatunek ma, nazywa się jego pulą genową. I ta pula genowa jest rozłożona na całym tym terytorium, ale ponieważ tam są zawsze te, ta wymiana, parzenie się płciowe, wobec tego tam się one stale ze sobą tasują i mieszają te geny w tej puli genowej. Jeżeli to terytorium jest jednolite, to ta pula genowa jest, utrzymuje się stale, w, stała, stała. Nie, nie różnicuje się. Natomiast zdarza się tak, że gatunek jest geograficznie, może być też inaczej, ale geograficznie, to najprostsze, podzielony na pewne obszary. No, niedźwiedzie polarne nie, nie, nie przechodzą na pustynię, a niedźwiedzie brunatne nie wchodzą na obszar, czy, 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 czy do tajgi, a niedźwiedzie brunatne z tajgi nie wchodzą na obszary polarne na przykład. Są takie granice. I te granice, i wtedy gatunek rozpada się na poszczególne populacje. Każdy, i, a terytorium za jego zamieszkania rozpada się na siedliska tych populacji. I każda populacja ma swoje siedlisko, które zamieszkuje. I wtedy zaczyna się różnicowanie tego gatunku. Poprzez ten mechanizm biologiczny, tam te mutacje i, i, i dobór naturalny, Te zmiany już się nie wyrównują i co w jednym siedlisku się, się dokonują pewne zmiany, w drugim siedlisku zaczynają się dokonywać inne zmiany i tam ta, i pula genowa się rozpada i to jest najważniejsze, że pula genowa gatunku rozpada się właśnie na te poszczególne siedliska, na osobne pule, takie podpule gatunkowe. I te pule, podpule gatunkowe ewoluują, bo nie osobniki ludzkie ewoluują, państwo nie ewoluują, bo tacy jak się urodziliście, tacy umrzecie. Ale nasz gatunek ewoluuje, się zmienia. To, że wasze potomstwo będzie takie samo, to już nie musi tak być. Otóż wtedy w, te, w tych, tych różnych siedliskach zaczynają się wykształcać odmiany tego gatunku i te odmiany nazywamy rasami. Czasem się dodaje rasy geograficzne, jeżeli ten podział polegał właśnie na geograficznym, na przykład tym, no na przykład słonie. Są dwa odmiany gatunku słoń, słoń indyjski i słoń afrykański, które wyraźnie się różnią już wyglądem zewnętrznym, no bo je oddziela Ocean Indyjski, który dla słonia jest nie do przebycia. I wobec tego powstały dwie odrębne pule genetyczne i pojawiły się dwa odrębne, to są już chyba nie odrębne rasy, tylko odrębne gatunki, bo one się chyba nie, nie mogą ze sobą parzyć. Ale tego nie jestem pewny, może się co do tego mylę. I w ten sposób powstają rasy najpierw w tych odrębnych siedliskach, a gdy ta izolacja trwa dalej, to te rasy przekształcają się w odrębne gatunki. Taki jest mechanizm powstawania w ogóle gatunków. Z pewnego gatunku macierzystego, przez to, że jego terytorium zostało rozbite na te siedliska, wykształcają się pod wpływem mutacji losowych i nielosowego doboru naturalnego, selekcji naturalnej, wytwarzają się najpierw odrębne rasy, a potem te rasy przekształcają się w odrębne gatunki. To znaczy rasy danego gatunku to są w zaczątku powstające nowe gatunki. I z człowiekiem jest tak samo. Z tym, że jak powiadam, rasy wykształcają się szybciej, natomiast nowy gatunek średnio to, to trwa milion lat, żeby się, bo to musi być x pokoleń, żeby się wykształcił nowy gatunek. To, to wszystko, ewolucja pracuje bardzo powoli, zupełnie się nie spieszy, w przeciwieństwie do nas. Otóż i z człowiekiem jest tak samo.
I teraz jest tak, istnieją trzy wielkie kontynenty i na tych trzech kontynentach, trzy, każdy z tych kontynentów był pewnym siedliskiem i zamknął pewną pulę genową. W Azji wykształciła się rasa żółta, w Europie wykształciła się, w Europie czy tam jeszcze gdzieś do Iranu wykształciła się rasa biała, w Afryce wykształciła się rasa czarna, ponieważ no, te kontynenty były tam jakoś geograficznie, geograficznie izolowane. I wobec tego istnieje pewna korelacja między tym podziałem na te kontynenty wzajemnie do siebie trudno dostępne i odmianami gatunku człowiek, który się na tych poszczególnych, w tych poszczególnych na kontynentach wykształcił. To są trzy takie wielkie siedliska tutaj. Jak tak, tak dalece to wszystko jest biologia. Ale oprócz swojej historii biologiczno-genetycznej, czy swoich dziejów raczej biologiczno-genetycznych, to są przecież ludzie i oni mają swoją historię. Oni wytwarzają pewną kulturę, ale ta kultura też się była, wytwarzała w, w pewnym zamkniętym kręgu, właśnie w tej samej izolacji, która się pokrywała z tą izolacją biologiczną. I ona niekoniecznie dlatego się wykształciła inna kultura, inna cywilizacja w Azji, inna w Europie, że ci są żółci, czy że, że są biali, tylko dlatego, że byli od siebie izolowani. W ten sposób powstają, w ten sposób powstają rasy i skorelowane one są z cywilizacjami. Różne cywilizacje. I w ten sposób rasa staje się znakiem innej cywilizacji, nie przyczyną, że to jest inna cywilizacja. Nie dlatego ten, powiedzmy, Chińczyk, który przyjeżdża z Azji, jest in, ma inne, inne, inne obyczaje, inne, czy inne poglądy, że jest biologicznie żółty. Tylko dlatego, że podobnie jak ta jego żółtość wykształciła się przez to w odrębności od naszej białości, przez tę izolację geograficzną, tak samo też historia tam równolegle biegnąca do tego odróżnienia genetycznego szła. Taki jest związek między cywilizacją i rasą. I te, ale tego multikulti nie chce uznać.